Za nami są największe premiery tego roku gier, które są utrzymane w klimatach post-apo, czyli mówimy tu o Rage'u dwa, Far Cry New Dawn, Metro Exodus i Days Gone. I pozornie te gry reprezentują ten sam jakby gatunek, a jednak znacznie się różnią. Dlaczego tak jest, Marcin?
Zdecydowanie powiedziałbym, że Metro się tutaj wybija.
Mhm.
Na pierwszy, na pierwszy rzut pójdą te, te kolory. Dużo ludzi mówi o różowej postapokalipsie.
Mhm.
Mieliśmy tutaj dwie takie różowe postapokalipsy Rage'a i Far Cry'a i to się wielu ludziom nie spodobało. Prawdę mówiąc, mnie też nie do końca.
Mhm.
Bo tak podskórnie czujemy, że jeśli wszystko się zawali, cywilizacja runie, wszystko padnie, to nie będzie różowo.
<laughs> Tak.
Już na samym takim poziomie metafory będzie raczej szaro, brudno i ponuro.
Mhm.
I to nam nie pasuje, mnie to kompletnie nie pasuje i Metro na przykład jedyny chyba z tych czterech gier to oddaje w takim naprawdę poważnym stopniu tę taką depresję tego świata, który się skończył.
Mhm. Właśnie, właśnie wydaje mi się, że yy, przynajmniej patrząc po komentarzach i, i, i wiedząc jakby, jakie ty masz podejście, ja, bo, bo gadaliśmy przed tym materiałem, że jakby są takie dwa podejścia dominujące do post-apo i często one są sprowadzane do takiego bardziej zachodniego, amerykańskiego i, i tego e- europejskiego, że z jednej strony mamy postapokalipsę jako e, pretekst, żeby stworzyć taki dzichy, dziki zachód, taki lunapark, że wiesz, nie ma, nie ma cywilizacji, nie ma już praw, więc bawimy się super, rewolwerowcy, przygody, a z drugiej strony właśnie tak jak na przykład w, w metrze, mamy tą taką, taką depresję, że to nie jest, to nie jest takie radosne, bo upadek cywilizacji sprawia, że na wierzch wychodzą ci wszyscy y, psychopaci, że nie ma, nie ma zasad, że nawet y, walka o przetrwanie jest tutaj sprowadzona do takich podstawowych rzeczy typu to, że brakuje jedzenia, brakuje wody, nic nie, nic nie jest bezpieczne. I wydaje mi się, że jednak y, jak fajna by nie była ta taka lunaparkowa, y, różowa postapokalipsa, to jednak ludzie trochę to hejtują, troszkę patrzą na to przez pryzmat tego, że a, to nie jest prawdziwe post-apo.
Znaczy ja mam takie wrażenie, że tutaj jest tak, jak powiedział ktoś mądrzejszy ode mnie, że pisarz albo pisze o, o tym, na czym się bardzo dobrze zna, albo o tym, na czym się nikt nie zna.
Mhm. Mhm.
I mam wrażenie, że właśnie to oddaje to podejście wschodnie i zachodnie. Ludzie na zachodzie uważają, że postapokalipsa, tu mówię pisarz, ale twórców gier to dotyczy w tym samym stopniu, uważają, że na postapokalipsie nikt się nie zna, nikt nie przeżył końca świata, więc możemy wymyślić cokolwiek.
Mhm.
Tam może się zmieścić cokolwiek, bo nikt nie wie, jakby wyglądał koniec świata.
Mhm.
A ludzie w byłym Związku Radzieckim piszą czy tworzą te gry na temat tego, co dobrze znają, bo to wynika historycznie, tak jak się przygotowywaliśmy do materiału, widziałem, że ty też to czujesz świadomie czy podświadomie, że ten upadek Związku Radzieckiego ma tu ogromne znaczenie.
Mhm. Tak, że właśnie to Metro y, jest bardziej wiarygodniejsze w swojej wizji, bo oprócz upadku świata to też jakby jest y, taka opowieść o upadku, upadku systemu. W sensie, ty mi chyba to mówiłeś ostatnio, jak gadaliśmy o, o jak wrócili z pokazu Metro Exodus, że w tej grze zajebiście to widać właśnie tą depresję, że ten, te pozostałości jakiejś instalacji, jakichś fabryk, że po prostu to nie jest tylko y, gra pokazująca upadek świata, tylko właśnie upadek tej, tej cywilizacji, która miała być taką, wiesz, taką komunistyczną utopią, nie?
Ja sobie tak myślę, że teraz postapokalipsa jest tak popularna, bo teraz w ogóle jest możliwe coś takiego w dwudziestym, dwudziestym pierwszym wieku, jak koniec świata jako całości.
Mhm.
Cywilizacji ludzkiej, bo cywilizacja ludzka w średniowieczu, powiedzmy, była archipelagiem. To były wysepki, gdyby nagle, zresztą to się działo, jeśli cesarstwo chińskie w dynastii Han upadało, w Europie nikt o tym nawet nie wiedział.
Mhm. Mhm.
Jeśli by w średniowieczu europejskim pojawiła się plaga zombie, to te wioski po prostu potraktowałyby to jak kolejny najazd, tylko tym razem łatwiejszy do odparcia, bo zombie nie jeżdżą na koniach i nie strzelają z łuków, więc damy sobie radę.
Mhm.
Nie upada system, bo nie ma systemu.
Tak.
Nie up- Dzisiaj jakby wyobrażamy sobie koniec świata, to to jest upadek transportu, upadek produkcji globalnej, giełdy, giełdy towarowej, finansowej. Jakbyśmy sobie przypomnieli trzy ostatnie dni, to każdy z nas korzystał z rzeczy, które były, których części były wytworzone na całym świecie i przewiezione statkami, samolotami ze wszystkich kontynentów, złożone jeszcze gdzie indziej.
Mhm.
I to wszystko może się rozsypać. Średniowieczny świat nie mógł się rozsypać, bo nie był całością. I o to chodzi, że upadek Związku Radzieckiego był upadkiem ich systemu. Ich imperium, które było mocno niekompatybilne z światem globalnym.
Mhm.
Ono było mocno odcięte i gospodarczo, i kulturowo. I to miało kolosalne znaczenie dla tych ludzi na bardzo, bardzo wielu płaszczyznach. Na przykład czytając y, wspomnienia ludzi na przykład z okresu wojny w Afganistanie, widać, że te pokolenia y, propagandy Związku Radzieckiego naprawdę dały efekt.
Mhm.
Ci ludzie w latach osiemdziesiątych, jak słyszeli, że mają do wypełnienia internacjonalny dolg, zobowiązanie wobec innego narodu, to oni szli na ochotnika, bo wierzyli w system komunistyczny.
Tak. Właśnie to bardzo widać, jak, jak teraz byłem w wakacje na, na wycieczce w, w Czarnobylu, gdzie Wozili nas po wsiach i były, był, była taka jedna rzecz jak pomnik przyjaźni narodów, że tak działa ta propaganda, która wmawiała, że może wam teraz jest źle, ale pracujecie dla dobra tam innych tych państewek, które są, są w całym związku i, i dlatego trzeba to przeboleć, ponieważ jednim, żeby musi to wszystko się wyrównać, tak?
Komunizm w swojej istocie był religią.
Tak.
Jedne religie obiecują życie wieczne, a komunizm obiecywał, że kiedyś zapanuje ten komunistyczny porządek, wszystkim będzie dobrze. Tak. I ci ludzie długo z tym walczono i to było wpychane tym ludziom na siłę do gardeł przez pokolenia, ale w tych latach osiemdziesiątych oni już generalnie zaczęli w to wierzyć, już tam się pojawiła jakaś stabilizacja.
Mhm.
Oczywiście Związek Radziecki był biedniejszy niż Zachód.
Mhm.
Ale kiedy to upadło, to nie tylko upadły przedsiębiorstwa, nie tylko upadł system transportu ziarna na chleb, takie prozaiczne rzeczy, ale upadła ta wiara w to, coś tam działo.
Mhm.
A dodatkowo strasznie się posypała właśnie ta cała gospodarcza strefa, sfera życia. I na przykład w zimie dziewięćdziesiątego pierwszego, dziewięćdziesiątego drugiego mer Petersburga rozmawiał z Helmutem Kohlem o pomocy humanitarnej dla miasta. I ją otrzymał, bo się bali głodu. Jedno, może nie jedno z najbogatszych państw świata, bo ono nie było aż takie bogate, ale państwo wierzące w to, że jest potęgą, nagle nie miało co jeść. Jak uwolniono ceny w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, to one wzrosły o dziesięć dwanaście razy. A pensje po tym uwolnieniu o około siedemdziesiąt procent. Ci ludzie naprawdę po prostu by nie przeżyli z głodu, gdyby nie hodowali sobie ziemniaków na działkach pod miastami. Tak zwyczajnie.
Czy powiedziałbyś, że właśnie upadek Związku Radzieckiego i to wszystko, co się wydarzyło w Czarnobylu, że to są takie dwa filary tego wschodniego podejścia do post-apo i y, jeśli tak jest, możesz się zgodzić albo nie, to czy, czy to sprawia, że dlatego właśnie do nas, do Polaków tak, tak przemawia ta, ta wizja z metra i, i z podobnych dzieł?
Znaczy na pewno to ma ogromny wpływ. Czarnobyl tak naprawdę jest jednym z wielu, choć głośny i ważny, ale jeden z wielu aspektów tego wszystkiego, tego, tej nagłej utraty zaufania do, do idei, do państwa.
Mhm. Mhm.
Jeden z ważny, ale po prostu symbol tego, co się wydarzyło, tego upadku, zwłaszcza że wcześniej na przykład często promowano taką wiarę w, w energetykę jądrową.
Mhm.
Ważni naukowcy na przykład mówili, że radzieckie reaktory są najlepsze na świecie, że są bezpieczne jak samowary, a jeden z nich mógłby stać na Placu Czerwonym i nic by się nie stało. Po czym nagle się stało. I to poważnie. I to było ukrywane. Tutaj wychodzi też taka kwestia jak Była ta trójca, pierestrojka, uskarienie i glasność, czyli przebudowa, przyspieszenie i jawność.
Mhm.
Ta jawność jest ważna, bo Związek Radziecki nie był kryształowym państwem, ale był państwem, w którym wiele rzeczy negatywnych ukrywano.
Tak.
My sobie nie zdajemy sprawy, ale przekaz medialny jest zupełnie inny był. W momencie, w którym w latach osiemdziesiątych, kiedy leciało z głośników cały czas, że jest doskonale, a potem choć nawet jeśli ten upadek nie był aż tak wielki, to się pojawiły wolne media, które zaczęły robić to, co każde media, gonić za sensacją.
Mhm.
A tej sensacji, tej patologii, tego upadku było dużo. Więc nie dość, że tego się pojawiło więcej, to jeszcze ludzie zaczęli być tym bardzo intensywnie bombardowani informacjami właśnie o, o łagrach, co było zamiatane, o awariach, o tym, że ten Związek Radziecki wcale nie był taki skuteczny w tym, co robił. O Afganistanie, który też był ukrywany.
Mhm.
Potem wybuchła wojna w Czeczenii. Kolejne tysiące ofiar, które po prostu ginęły w wojnie domowej, bo tak można to nazwać. To miało gigantyczny wpływ i myślę, że do nas to przemawia, bo my po pierwsze to przeżyliśmy, tylko w mniejszym stopniu.
Mhm.
Po drugie mam takie wrażenie, że my jako Polacy trochę traktujemy na zasadzie e, całą tę sytuację jako my Słowianie, my rozumiemy, co tam się u nich działo w Rosji lepiej niż ci na Zachodzie, bo my też to przeżyliśmy, ale jednocześnie Rosja dalej jest postrzegana przez nas jako taki kraj hardkorowy, z którego my jesteśmy trochę tak się cieszymy, że my jesteśmy w stanie zrozumieć ten hardcore, przeżyć w tym hardkorze, którego tam ci delikatni ludzie na Zachodzie to tak nie bardzo by sobie w tym poradzili.
Mhm. Mhm. Tak.
Więc nam to odpowiada.
Czy, czy w takim razie wracając do gier, czy jak weźmiemy te, te dwa podejścia do postapo, to już warto, warto tutaj zaznaczyć, że y, nie mówimy, że każda gra post-apo stworzona na zachodzie musi być taka infantylna, jak na przykład, nie wiem, Rage, Rage czy Far Cry. Też w ogóle, wiesz, Far Cry jest grą Ubisoftu, nie? A to jest europejski wydawca. Ale na przykład mamy takie tytuły jak, jak pierwsze Fallouty, które są bardzo depresyjne, bardzo nihilistyczne. I widać, że twórcy inspirowali się e, też przesłankami i, i, i zdjęciami właśnie z, z Hiroshimy, z Nagasaki, no i właśnie, właśnie z Czarnobyla. E, Ale czy nie wydaje ci się, że w tym takim bardziej e, dziko-zachodnim, takim lunaparkowym podejściu nie traci się trochę idea jakby postapo, w sensie jak zaczniesz bardzo analizować te światy, takie właśnie bardzo różowe, nazwijmy to, to one tak naprawdę nie mają sensu. W sensie zastanawiasz się, skąd ludzie biorą tą broń, skąd nagle mają paliwo, gdzie w, w metrze jest taka, taka piękna scena, gdzie E, tam zdobywasz, zdobywasz samochód w, w, na e, tym Morzu Kaspijskim, to jest bodajże ta lokacja.
Tak.
I tam nawet kierownicy nie masz, tylko jakimś kluczem francuskim musisz, musisz sobie pomagać. Czy, czy taka infantiliz- infantylizacja post-apo nie, nie gubi trochę przesłania, które to, te, to podejście może nieść, ta, ten gatunek?
Znaczy zadaję dużo pytań, więc od początku. Zacznę może od Fallouta jeden, który jest, uważam, doskonały, bo to jest świat zbudowany za przeproszeniem z gówna i patyków, któremu na dodatek grozi kolejna zagłada, bo przecież o tym opowiada fabuła, że pojawia się kolejne wielkie zagrożenie dla świata, który praktycznie już nie istnieje.
Okej. Okej. Mhm. Tak.
I to było niesamowicie mroczne, ale jednocześnie bardzo oderwane, bo ten świat już nie przypominał naszego.
Mhm.
On, były tam jakieś fragmenty, jakieś budowle, jakieś elementy, ale to było bardzo odrealnione i tu by się to gubiło.
Mhm.
Po drugie, tak, głupoty we współczesnych zachodnich grach postapokaliptycznych potrafią strasznie boleć w zęby. Mnie osobiście strasznie silnie uderzył motyw śmigłowca w Far Cry'u New Dawn, bo ten śmigłowiec miał przynajmniej siedemnaście lat, zakładając, że ukończyli go budować dzień przed y, eksplozjami nuklearnymi.
Tak.
Przez te siedemnaście lat nie miał dostępu do żadnego serwisu, części i żadnej dobrej benzyny.
Ale działa.
I nie dość, że działa, jest w stanie dolecieć. Ja to mierzyłem sobie z mapą z ciekawości.
Tak.
Te wycieczki, y, najdalsza tam na południe Stanów Zjednoczonych, żaden współczesny śmigłowiec nie byłby w stanie <laughs> wykonać takiego lotu, nie mówiąc o tym, żeby doleciał i wrócił.
Tak.
A już na pewno nie na biopaliwie.
No i jeszcze trzeba brać pod uwagę, że y, pilotowanie śmigłowca nie jest czymś, co jest tak proste jak jazda na rowerze, tak? Czy, czy jazda samochodem, której możesz się tam nauczyć na, na bazie paru tygodni, bo jednak piloci tacy się szkolą.
No, tak, pilota trudno była, byłoby zastąpić, ale okej, on mógł przeżyć te siedemnaście lat w tym świecie. Ale wydaje mi się, że to, od czego nie uciekają y, wschodnie gry postapokaliptyczne, to takie faktyczne, e, faktyczne połączenie z naszym światem.
Mhm.
Że one faktycznie wydają się lepiej pokazywać to, że to faktycznie jest ten nasz świat, tylko który upadł.
Mhm.
Nie został zniszczony tak do końca i nie powstało na nim coś nowego, tylko on po prostu padł na kolana i się zmienił, ze zwierzę, stał się zezwierzęcony.
Mhm.
Ale tutaj też ja bym chciał zwrócić uwagę na to, że we wschodniej postapokalipsie tak na dobrą sprawę mamy tego bardzo niewiele. To nie jest bardzo bogaty nurt.
Mhm.
To jest w zasadzie dzieło dwóch ludzi.
Mhm.
I to są też bardzo ciekawi ludzie. I bardzo się to wiąże z tymi, z tym upadkiem Związku Radzieckiego, o którym mówiliśmy, bo to jest Dmitrij Głuchowski, urodzony w Moskwie pod koniec lat siedemdziesiątych i Siergiej Hryhorowycz, Ukrainiec z Kijowa.
Mhm.
Też między nimi jest rok różnicy, to jest końcówka lat siedemdziesiątych, więc oni dzielą tę samą historię upadku tej iluzji.
Mhm. Doświadczyli tego jako młodzi ludzie.
Tak, oni się wychowywali jako dzieci w tym świecie, weszli w ten świat już komunizmu dojrzałego W wieku siedmiu ośmiu lat usłyszeli o Czarnobylu.
Mhm.
W wieku dziesięciu, jedenastu, dwunastu weszli w nową rzeczywistość rynkową. Usłyszeli o prawdę o Afganistanie i tak dalej. I myślę, że to jest, był dla nich strasznie mocny, zwrotny punkt w życiu, że jako dzieci nagle to jeszcze miało dla nich taki wymiar osobisty, bo nagle ich rodziny straciły jakąś taką, takie poczucie bezpieczeństwa.
Na początku mówiłeś o tym, że artyści tworzą na bazie tego, na czym się znają i tego, na czym się nie znają. I wydaje mi się, że to szczególnie widać, jak zestawimy tą bardziej szarą postapokalipsę i tą bardziej różową. Czy powiedziałbyś, że taka tragedia i takie negatywne doświadczenia są potrzebne dla twórców, żebyśmy my jako gracze, widzowie, czytelnicy kupili tą wizję, żeby ona do nas przemawiała?
No, praktyka pokazuje, że tak i ja bym powiedział, że to bardzo widać w tych wschodnich grach w szczegółach, bo na przykład jak widzimy w Stalkerze w jakieś opuszczone gospodarstwo, to wystarczy podejść do ściany i my widzimy, że to jest brudna, odrapana, brzydka, zniszczona ściana, bo ci ludzie nie musieli wpisywać w Google'a odrapana ściana i sobie oglądać, żeby wymodelować teksturę.
Mhm. Mhm. Tylko mogli pojechać na wieś i zobaczyć.
Oni prawdopodobnie żyli w budynkach przynajmniej po parę lat każdy z nich, w których tak wyglądały klatki schodowe.
Mm.
Codziennie pewnie idąc do pracy przechodzili przez miejsca, które właśnie tak wyglądały. Jak byłem niedawno w studiu Vostok Games, które robiło Fear the Wolves, grę niezbyt udaną, ale w klimacie bardzo dobrą, to tam z tego nowego biurowca, z nowego biura było widać coś takiego z okna.
Mm. Mhm.
Po prostu. Oni nie muszą tego wymyślać. Oni to czują, oni wiedzą, jak wygląda świat, który się rozpadł.
I to jeszcze trochę ich otacza mimo wszystko dziś.
To ich otacza na wielu płaszczyznach, a nawet jeśli żyją właśnie w, powiedzmy w Moskwie na nowym osiedlu, który jest ładny i jeżdżą do ładnego biurowca, to ich rodzice prawdopodobnie mieszkają na wsi i wystarczy tam pojechać i wyciągnąć wodę ze studni i usiąść sobie w drewnianym domku, który się rozpada. I oni mają tych materiałów referencyjnych wszędzie pod dostatkiem. Pomijając już te historie ludzkie, których po prostu też im nie brakuje, to na takim poziomie czysto graficznym oni to czują, oni to widzą, oni wiedzą, jak to przekazać i być może te wschodnie gry nie są najładniejsze technologicznie, choć Metro jest doskonałe, ale w nich czuć ten brud bardzo mocno.
Mm. Mhm.